Siemanko w tym sorcie. E, to jest pięć sedleckich, co nie? O, tak to wygląda no, u gracza posiadają założonego. A to tak wygląda z perspektywy gracza, nie? No. No tak to wygląda. A to jest dziesięć więcej sedleckich, czyli dwa razy więcej. Za ten, za dwa razy większy koszt, czyli pięć więcej sedleckich kosztuje pięć tysięcy, to ten kosztuje dziesięć tysięcy. I tak specjalnie go wydałem na tyle, żeby wam to pokazać, no. Myślałem, że jednak to było tyle, co wcześniej mówiłem, ale okazuje się, że jednak to dodali. <laughs> A tak to wygląda z perspektywy gracza. W ogóle jeden z tych sedleckich jest zielony. Ono tutaj lepiej widać. No i to tyle mam do powiedzenia. Ogólnie pokażę coś śmiesznego, nie? O. <laughs> Tak, tak to wygląda, no. Cóż. No. To tyle. Oj, <laughs> bajo. Y.